Gunia, pokaż się. Wracamy do Was. A właśnie wróciłyśmy od groomera. Hej, hej dziewczyno. W końcu słoneczko mamy. I trochę słabszy wiatr. O, ptaszki wszystko wyjadły, co było. Nawet nie wiecie, jak ciężko jest z powrotem zacząć mówić do telefonu po takiej przerwie. Naprawdę ciężko, mimo że już od wielu <laughs> lat to robię. Jestem teraz w szklarni, przyszłam zobaczyć, jak się mają nasze roślinki, które zostały tutaj schowane na zimę. Tak, mam w planach je tutaj naprawdę przezimować. Zobaczymy, co z tego pomysłu będzie. No i dlatego zaglądam, patrzę, widzę, że niektóre muszę podlać. Figa straciła wszystkie liście, ale obrócę kamerę i Wam pokażę. I tutaj jest największy kumkwat. Tą gałązkę on miał złamaną już na balkonie. Wiatr go przewrócił, więc muszę ją odciąć. Patrzcie, jaki piękny, ogromny liść laurowy. On co prawda tutaj rośnie normalnie w gruncie. Oliwki, cytryny, kumkwaty. No pięknie to wygląda. Żal by mi było, gdyby coś się z tym stało. Patrzcie, ile tutaj się zapowiada cytryn. A w kuchni zapachy na całego, cebula tutaj podsmażona, sporo jej jest, około kilograma. Papryka czeka na pokrojenie i wyląduje tutaj w cebuli. Dorabiam buraczki, na które ostatnio wrzuciłam Wam przepis, więc zerknijcie sobie w ostatnie rolki. Są przepyszne, ale 4 kg to jest około 11 słoików, to jest za mało. Buraki na szczęście już są ugotowane i obrane. Akurat na targu nie było takich fajnych, idealnych, małych, jak lubię, dlatego, znaczy były, bo część jest takich, ale też wzięłam kilka podłużnych, żeby mieć tutaj te 4 kg.